Siemano, z tej strony Daniel. Dzisiaj gramy w Szaję. Odcinek trzeci. Mam dwudziesty pierwszy level takiego koksa fajnego. Jestem koksem. Dlatego chciałem nagrać odcinek z tej z takiej okazji, że dzisiaj niedługo idziemy do szkoły. Boom. Bam, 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 bam. What the fuck? Jak ja ich dedam fajnie. Odpocznę sobie. Okej. No. To tak z tej strony powiem, opowiem wam wszystko. Ja, jak chcecie zagrać w tą grę, to napiszcie aria games kropka p l. I tam chyba będzie Szaja, no coś w takim stylu. I na nią no właśnie naciśnijcie. Chyba zainstaluj, coś takiego. Pokażę wam poradnik zresztą. A jak, a jak nikt z was nie grał w Minecrafta, to wam pokażę. Bo ja nie mam pre-, premium, ja mam non-premium. No, ja mam non-premium. Mam Minecrafta by życiu. Czyli nie mogę wchodzić na ró-, różne serwery. Ale no, no, na większość się da. Y, wir powietrzny, please. Oh fuck. Waliłem sobie jeszcze wir powietrzny, piękny. Wczoraj sobie jeszcze nabijałem. Jakby co. Fuck. Fucka. Okej. Wy pewnie myślicie, że ja tak wyglądam na tym filmiku. Ja tak nie wyglądam. Po prostu tak mówię. Ale tak. Please, please, please. Please, please.
Pretty please. Ma, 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 ma. No fuck. Czyli nie, nie chcecie. Ludzie. Pokazać wam takiego lola, że, że się zesracie. To będzie najśmieszniejsze w tym odcineczku. To będzie taki kok. Ale to, to nie będzie aż takie dziwne. Konie mi zabierają całe to szczęście. Oni za, mi zabierają cały Lech Poznań. <laughs> Jezus. Gdzie wir powietrzny? A ja mogę? Czekajcie. Tak, może to jest o troszeczkę lepsze. To słabsze. Koszmar nowicjusza. To? Nie, to lepsze. To lepsze. To lepsze. To ma każdy chyba. <clears throat> Ale ziomeczki. Patrzcie, to wygląda tak. A to tak samo. A teraz najlepszy los. Takie coś. Widzicie to? Ale będzie lepiej, jak ja to założę. Już jest. Nie, nie. Ale fajnie nawet wyglądałem. Do, do, dobre ziomeczki, my będziemy już kończyć odcineczek. Pewnie dacie żadnej łapy w górę. Ale ja się z wami żegnam. Ale jeszcze porozmawiajmy, zanim, zanim się włączy faja. Okej. Nie umiem ro robić jak do łazienki, to będę musiał skończyć odcineczek. I go nie będę wysyłał wtedy. Powiadomienia. Okej, ziomeczki. Ja się z wami żegnam i papa. Pa.